Co jeszcze czeka Polskę w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? Wykonanie drugi czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A więc co czeka Polskę? Kryzys dyplomatyczny dotyczący relacji między Polską a Francją lub Niemcami. Odnosić się może sfery finansów oraz finansów bardziej płynących z Unii Europejskiej, pomocy, wsparcia jakiegoś. Kryzys ten <clears throat> może kompletnie wpłynąć na politykę w sferze dyplomacji zagranicznej, psując w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku relacje między jednym lub drugim krajem. I tutaj to była Francja lub Niemcy. Co dalej ujrzałem? Pierwsza połowa roku przyniesie w Polsce wzrost pożarów domowych, lecz głównie ujrzałem zawalenie się jakiegoś wysokiego budynku wskutek wybuchu gazu, zapruszenia ognia, coś w tym rodzaju. Yy, obraz, jaki się pokazał, to był obraz już zgliszczy, naprawdę. Ujrzałem obraz zawalonego budynku, yy, zawalonego budynku pełno wozów strażackich. Yy, wiem, że to konstrukcja wysoka, bardzo wysoka będzie prawdopodobnie w ogóle, bo to, to, to była wizja ukazująca pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Myślę, że tu bardziej będzie y, oscylowało się, zamykało w okresie tym zamykającym zimowym z dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwa tysiące dwudziesty czwarty. I że to, co nastąpi, ta katastrofa jakby budowlana, bo nie wiem, inaczej tego nazwać nie mogę, to będzie z, z winy człowieka, który do tego doprowadzi. Czyli albo wybuch gazu, albo zapruszenie ognia i po prostu, nie wiem, w kolejności poprzez przemieszczający się ogień, który dojdzie do, gdzieś do butli z gazem, że ten budynek wybuchnie. Później masa wozów strażackich, tego typu zgliszcza i woda stojąca już po pożarze, po ugaszeniu. Nie? To takie, takie, takie zniszczenia. Troszkę, troszkę zmniejszymy tu.
I trzecia już, tutaj trzecia wizja dotycząca tego roku, nie tego, dwa tysiące dwudziestego czwartego, przepraszam. Okolice lata to osiągnięcie jakiegoś dużego sukcesu odnoszącego się kwestii energetycznych dla Polski lub powstania czegoś takiego jak pomost, przejazd lub usprawnienie działań węzła komunikacyjnego. <clears throat> Okres letni dla Polski oznacza spełnione plany z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku lub coś z poprzedniego roku. Inaczej to dwa, to cały czas mówię o tym dwa tysiące dwudziestym trzecim, gdzie te plany będą zrealizowane w ok-, w okolicach letnich, okresu letniego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Z sukcesem oraz przy okazji dużym nakładem materialnym. Tu bardziej stricto te karty, karty Tarota wskazywały, że może to mieć związek właśnie y, y, z takim bezpieczeństwem energetycznym, y, które ma objąć parasolem całą Polskę, a dzięki temu Polacy mieliby oszczędzić, tak, na, na, na prądzie. Ile w tym będzie prawdy? No nie wiem, przekonamy się. Czas ten jest niedaleki, bo dwa tysiące dwudziesty czwarty nie leży tak blisko. Co dalej? Dalej poprawa, mm, poprawa systemu socjalnego lub pozytywne zmiany w systemie medycznym lecznictwa polskiego. I tutaj na przykład chciałbym zaznaczać, jakby może to dotyczyć obu tych sfer, system socjalny lub system medyczny, miałby być zostać usprawniony w Polsce, ale też stricto może dotyczyć, nie wiem, zwiększonego dostępu do bazy leków, co tutaj nie nadpisałem, ale to pamiętam karty, to co tutaj wychodziło. Tak więc taki system, z tego co pamiętam i rozumiem, posiada chyba Wielka Brytania. Tak więc no, w Polsce poprawa systemu socjalnego, pozytywne zmiany, jeśli chodzi o, o sprawy medyczne, zdrowotne, odciążenie tego systemu medycznego, zdrowotnego, usprawnienie usług medycznych. Co dalej? Dalej, przywrócona zostanie równowaga wobec sytuacji bez wyjścia. Przywrócona zostanie właśnie równowaga wobec sytuacji bez wyjścia w Polsce za sprawą pewnej kobiety polityk.
dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w Polsce to możliwy początek kampanii prezydenckiej, jak i późną wiosną, a latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nabierze rozpędu, gdzie pewna kobieta właśnie wystartuje w wyborach, rzucając nowe światło na stare sprawy i być może zjednując po prostu wsparcie. Nie jestem pewny i przekonany, kto zostanie prezydentem. Rozkład był wykonywany w, bodajże w roku dwa tysiące dwudziestym lub dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim. Tam bardziej szczegółowo przedstawiłem osobę, która będzie po Andrzeju Dudzie kolejnym prezydentem w Polsce. To bodajże rok dwa tysiące dwudziesty piąty chyba. Bo dwa tysiące dwudziesty czwarty to widziałem taki wyścig właśnie w wyborach. Jeśli mamy teraz te, no, w tym roku mają się odbywać październik, listopad na nowy rząd, nową kadencję rządu, to, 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 to jakoś było, że rok po tym chyba ta cała gonitwa o fotel była rozpoczynana. Tak więc no tutaj kobieta bardzo ciekawy będzie miała plan, jeśli chodzi o yy, Polskę, o Polaków. Yy, na pewno zainteresuje wiele osób. Kolejne, w pogodzie. W pogodzie umiarkowanie względem pór roku. Lato ciepłe i burzowe. Ze skrajnymi warunkami atmosferycznymi. Czyli upały, burze, takie tropikalne. Upały, ulewy, oberwania chmur, podtopienia, upały. I to takie, to będzie ta taka cyrkulacja, jeśli chodzi o Polskę, widziałem o ten front atmosferyczny, o pogodę. Te lato dość tropikalne. Osłabnie przypuszczalnie względem umiejscowienia czasu w okolicach października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Poprzez wejście porywistej, wieczno-porywistej jesieni właśnie w październiku. I tak samo bardzo szybko nastąpi właśnie tutaj duży też przeskok od października, początek grudnia, to już możemy się spodziewać, że ten grudzień to będą dosyć solidne, silne opady śniegu, które, jakie mogą występować na przełomie dwa tysiące dwudziestego trzeciego, okresu zimowego oczywiście, oraz dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo te cykle się ze sobą tutaj zamykają, nakładając czasowo. Co dalej? Co dalej? Skandal związany z kobietą. Kobieta pewna będzie sądzona i spotka ją surowa kara.
Dużo w ogóle będzie bardzo podobnych temu sytuacji, które będą odnosiły się do kobiet i tego, co będą wyprawiały. To jakby bardziej druga połowa roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czy to w polityce, czy na wysokich pozycjach społeczno-urzędniczych. Końcówka, jak przedstawiła mi się też w takiej formie, dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Polski to jakieś również ważne wydarzenia, wydarzenia związane z transportem morskim, morsko-gospodarczym bądź morsko-turystycznym. To taka ciekawostka na koniec. Tak jakby Bałtyk miał odżyć, okolice nad morzem, w związku właśnie z dużym napływem również gotówki, finansów, odnosząc się do, do jakiejś nowej sytuacji. Być może jakieś umowy będą zawierane w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego lub pod koniec okresu letniego. Końcówka dwa tysiące dwudziestego czwartego, i to też taka ciekawostka, przynieść może nawrót inflacji. Nawrót inflacji, której doświadczamy teraz i która, jak, jak drodzy Państwo wiedzą, nie jest niska. Inflacji, jaka powinna ustabilizować się okresowo na czas wiosenno-letni dwa tysiące dwudziestego czwartego. O tym, jak to się będzie działo w Polsce, to przekonamy się w kolejnym, w kolejnym rozkładzie Tarota, w kolejnej wizji, jaką wykonam, jako dodatek do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, tak jak obiecałem. I wtedy się przekonamy, czy faktycznie ta inflacja będzie miała dalej, dalej będzie miała taką moc, bo tu widziałem w grudniu bardziej, grudzień, listopad, grudzień dwa tysiące dwudziestego czwartego, <clears throat> to, to znów taka sytuacja w Polsce, gdzie w większości domów bieda może zaglądać do okien, tak? I tu nie mamy się co oszukiwać i okłamywać. Zawsze w tych wcześniejszych rozkładach, pamiętam, podkreślałem, że Polska w stosunku do innych krajów europejskich, Unii Europejskiej, nawet tych spoza Unii, to stosunkowo do tego kryzysu, jaki teraz występuje, bo inflacja tam to tak naprawdę nosi znamiona drugiego kryzysu, to będzie nam się żyło lepiej. Że ta Polska zawsze mi się jawiła jako, jako zupełnie przeciwność tego, jakie ja mam osobiście zdanie tutaj, żyjąc w Polsce. Jak będzie, to się przekonamy. To jest rozkład dodatkowy. W opisie znajdziecie Państwo powrót do wcześniejszej wizji i rozkładu na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Polski. Mamy drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dziękuję za uwagę.